O, ojejuśku, dzisiaj jest wielki dzień. Oktonauci na stanowiska!
Oktonauci, Xenia zaplanowała dla nas coś ekscytującego.
Tak jest! Nadszedł czas na pierwszą w życiu inspekcję pływaka X.
Inspekcję? Jaki rodzaj inspekcji?
Musimy się upewnić, że każda część pływaka działa bez zarzutu. Mam tutaj całą listę rzeczy do sprawdzenia.
To wcale nie brzmi ekscytująco.
Ale będzie, jeśli zrobimy to w strefie głębinowej.
W strefie głębinowej? To ja rozumiem.
Strefa głębinowa to najgłębsza część oceanu. Może być niebezpieczna. Jeśli pływak X tam się sprawdzi, to sprawdzi się wszędzie.
No właśnie. A więc dlaczego jeszcze nie zaczynamy?
Oktonauci, do dzieła!
Dobrze, pora zacząć. Najpierw sprawdźmy nasze przyssawki.
Trzymajcie się!
Czy nie ma jakiegoś bezpieczniejszego sposobu?
Nie. Przyssawki sprawdzone.
Docieramy do strefy głębinowej.
Światła przednie sprawdzone. Sprawdźmy jeszcze światła tylne. Kapitanie, naciśnij ten guzik
Aha.
i włącz go ponownie.
O! Wow!
Na kocie wąsisko.
O, to niezwykłe.
Kominy hydrotermalne.
Kapitanie, chyba mieliście twarde lądowanie. Czy wszystko jest już w porządku?
W porządku, Dusiu, ale popatrz tylko na to.
Kamery sprawdzone.
Na skaczące meduzy. Dym wydobywający się z kominów hydrotermalnych to bardzo gorąca woda. Wystarczająco gorąca, żeby stopić statek. Ostrożnie, kapitanie.
Dziękuję, Kolumbiku. O, było całkiem blisko. Jak się ma pływak X?
E, silnik e, pracuje. Komputer wszystko gra. Super wytrzymały pancerz. Zupełnie odporny na gorąco.
Dobrze, kontynuujemy inspekcję. Tym razem z dala od tych kominów.
No dobrze, włączcie bezsilnikowiec. Czyli działa. A?
Haha! Oktoślizg też świetnie pracuje.
O?
Co się stało, Kseniu? Wyglądasz tak, jakbyś zobaczyła ducha.
Och, to tylko moja wyobraźnia. Dobra, kocurro, lepiej wracajmy do środka.
Powiedz, Kseniu, co tam widziałaś?
No, wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale mogę przysiąc, że widziałam coś białego i futrzanego wchodzącego na pływak.
Białego? Futrzanego? O, koledzy, to może być tylko jedna rzecz. Morski yeti. Pół ryba, pół futrzana bestia. Morski yeti czai się w najgłębszej części strefy głębinowej. Zawsze go wyczujesz, zanim jeszcze zobaczysz. Oddech morskiego yeti śmierdzi jak zgniłe jaja i potrafi powalić nawet najgroźniejszego pirata.
Skoro o tym wspomniałeś, to tu u nas nie najlepiej pachnie.
Hmm, trzeba wymienić odświeżacze powietrza.
Cóż, morski yeti czy nie morski yeti, musimy skończyć inspekcję.
Jest jeszcze jedna rzecz, którą trzeba sprawdzić. Ekspres do kakao.
A.
O,
I...
O, działa!
gotowe. Pływak X jest w stu procentach sprawdzony i przygotowany do działania. Ha?
Hmm, chyba mamy pasażera na gapę.
Który brzydko pachnie.
Miau! Porwał mnie yeti!
O, o, o. Ja nie jestem morskim yeti, ja jestem krabem yeti, a na imię mam Klemens. <laughs>
Krab yeti?
Kimkolwiek jesteś, kamracie, nie pachniesz najlepiej.
Prawie jak zgniłe jaja.
Tak, to zapach z kominów hydrotermalnych, w których mieszkam. Och, przepysznie pachnie.
Fuj, ty mieszkasz w kominach hydrotermalnych?
O, tam jest bardzo gorąco i niebezpiecznie.
Ale nie dla krabów yeti. O, używam włosów na ramionach, żeby wyłapać wirujące kawałki jedzenia. <laughs> Ale w tej skale nie zostało już nic do jedzenia i jestem strasznie głodny.
To nie jest żadna skała, to jest nasz statek.
Wasz statek? O, przepraszam. <laughs> O, kraby yeti są ślepe. <laughs> Ja niczego nie widzę.
W takim razie lepiej zawieziemy cię do domu.
O, dziękuję. To byłoby wspaniale. Za chwilę będzie mój czas kolacji. <laughs>
Dobrze, oktonauci. Wracamy w kierunku kominów.
O! Kseniu, hamulce nie działają. Nie mogę go zatrzymać.
O nie! Nasz mały kolega chyba trochę nabroił, gdy szukał jedzenia w wentylatorze.
E, e, mogłem nie być aż taki łapczywy.
Kapitanie, jeśli się nie zatrzymamy, to zderzymy się z kominem hydrotermalnym.
Nie ma miejsca, żeby teraz zawrócić.
Kapitanie, chyba problem tkwi w przewodach odłączonych od głównego panelu sterowania.
Czy możesz to naprawić?
Spróbuję. Jest tylko jeden mały problem. Główny panel sterowania znajduje się na zewnątrz. Ten panel powinien być gdzieś tutaj. A teraz załatwmy to raz, dwa. Kapitanie, znaleźliśmy panel sterowania.
Dobrze, teraz szybko.
Bingo! Wystarczy tylko połączyć te czerwone przewody. O, nie mogę dosięgnąć!
Jak ci idzie, Kseniu?
Próbuję, szefie, ale nie mogę dosięgnąć kabli.
O, to straszne. Mój dom na pewno zostanie zniszczony. I już nigdy niczego nie zjem.
Nie przejmuj się! Coś wymyślimy, prawda?
Klemens, tylko ty możesz nam w tym pomóc, wiesz?
Ja? Jasne. <laughs> I nawet znam dobry skrót. Juhu!
Klemens!
Tak, przyszedłem pomóc wam ocalić mój domek. Tak, i wasz statek. <laughs>
<laughs> Dobra, musisz tylko połączyć te dwa czerwone kable.
Och, dzięki moim długim ramionom i szczypcom to będzie łatwe. <laughs>
Ostrożnie, czerwone, a nie niebieskie.
Ups, przepraszam. <laughs> Ja nie widzę, pamiętasz?
O, tak.
<laughs>
Kapitanie, tam!
Kseniu, musicie się pośpieszyć.
Okej, trochę w lewo. Nie, teraz w prawo.
Kapitanie, rozbijemy się za pięć,
Nie, nie przycinaj kabla.
cztery,
Ups.
trzy,
Szybciej, mały!
dwa, dwa.
Tadam!
Gotowe, hamulce działają.
O, wspaniale, kapitanie!
Ojejuśku.
Miau! Zrobione!
Haha! Świetnie ci poszło, kolego.
Och, pachnie jak dom. W samą porę na kolację.
Ale pycha! Dziękuję za podwiezienie.
A my dziękujemy za pomoc, Klemensie.
Pa, pa!
O, do widzenia! Trzymajcie się!
Świetnie się dziś spisaliście. Krab yeti wrócił do domu, kominy znów są bezpieczne.
A pływak X jest znowu sprawny.
Zostało tylko jedno.
Ach, co takiego?
Czy możemy się stąd pozbyć tego zapachu?
Piniu? Kocurro?